Szanowni Państwo, mam zaszczyt przedstawić Państwu podsumowanie doniesień z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w zakresie migotania przedsionków i elektroterapii. Wszystkie badania, które dzisiaj przedstawię, zostały po raz pierwszy zaprezentowane podczas tegorocznego kongresu E S C. W Amsterdamie ogłoszono w tym roku liczne nowe wytyczne. Obejmowały one głównie tutaj pięć takich zagadnień. Były to wytyczne dotyczące pacjentów z chorobą sercowo-naczyniową i cukrzycą. Ukazał się też update wytycznych prowadzenia pacjentów z niewydolnością serca, leczenia kardiomiopatii, leczenia I Z W oraz w końcu, jak wcześniej kolega przedstawiał, ostrych zespołów wieńcowych. Natomiast nie zaprezentowano w tym roku żadnych nowych wytycznych w zakresie migotania przedsionków i elektroterapii, zatem nadal obowiązuje nas dokument z dwa tysiące dwudziestego roku. Temat migotania przedsionków i elektroterapii zdominował natomiast sesje Hotlines, które przedstawiały świeże doniesienia z najnowszych badań. Chcę dzisiaj Państwu zaprezentować sześć badań. Cztery z nich obejmują tutaj zakres migotania przedsionków, a dwa podejmują temat elektroterapii. Pierwszym badaniem, które Państwu przedstawię, jest badanie NOAH A F net sześć. Było to badanie, w którym oceniano skuteczność i bezpieczeństwo stosowania doustnych antykoagulantów u pacjentów z A H R E. Było to badanie randomizowane, multiośrodkowe, podwójnie zaślepione. Do badania włączono pacjentów, którzy, którzy mieli implantowany wcześniej rozrusznik serca, kardiowerter defibrylator albo, albo urządzenie tutaj monitorujące wszczepialne inne. Pacjenci ci zarejestrowany przynajmniej jeden epizod A H R E, określany jako rytm przedsionków powyżej stu osiemdziesięciu uderzeń na minutę, trwający przynajmniej sześć minut. Byli to pacjenci również charakteryzujący się podwyższonym ryzykiem zakrzepowo-zatorowym, czyli pacjenci w wieku powyżej siedemdziesięciu pięciu lat, pacjenci z niewydolnością serca, pacjenci z, z niższą frakcją wyrzutową, z nadciśnieniem, z cukrzycą, z przebytym wcześniej już udarem mózgu albo chorobą naczyniową. Z badania oczywiście musiano wykluczyć pacjentów, u których wcześniej zdiagnozowano migotanie przedsionków albo trzepotanie przedsionków, albo mieli oni przeciwwskazania do antykoagulacji. Wytyczne z dwa tysiące dwudziestego roku sugerują nam, że u pacjentów, którzy cierpią z powodu A H R E, powinniśmy określić ich, ich w punktacji C H A S dwa W A S C oraz sprawdzić, jak długo trwają u nich epizody arytmii.
Wytyczne te sugerują, że jeśli pacjent charakteryzuje się wysokim ryzykiem zakrzepowo-zatorowym oraz pojawiają się u niego długie epizody A H R E, to możemy u tych pacjentów rozważyć włączenie leczenia przeciwkrzepliwego. Natomiast czy nasi pacjenci rzeczywiście odnoszą z tego korzyści? Stąd to badanie. Do badania zrandomizowano ponad dwa tysiące pacjentów. Podzielono ich na dwie grupy. Część pacjentów dostała antykoagulację endoksabanem, a część tej antykoagulacji nie otrzymała. Jeśli chodzi o charakterystykę grupy, to byli to pacjenci cechujący się wysokim ryzykiem zakrzepowo-zatorowym w skali C H A D S dwa W A S C, średnio czterema punktami, a czas trwania A H R E u tych pacjentów wynosił nieomal trzy godziny na dobę. Badanie to zostało szybko przerwane z uwagi na bezpieczeństwo pacjentów. Czemu tak się stało? Otóż po wstępnej analizie wyników okazało się, że leczenie przeciwkrzepliwe w tej grupie pacjentów nie zmniejsza ryzyka wystąpienia pierwszorzędowego punktu końcowego, którym było łącznie zgon z jakiejkolwiek przyczyny, zatorowość, tudzież zgon sercowo-naczyniowy, a istotnie zwiększało ryzyko ciężkich powikłań krwotocznych i zgonu z jakiejkolwiek przyczyny. Zatem co wynika z badania NOAH AFNET sześć? Stosowanie antykoagulantów u pacjentów z samym A H R E, ale bez potwierdzonego migotania przedsionków, zwiększa ryzyko krwawienia, ale nie redukuje ryzyka udaru mózgu. Zatem nie należy rozpoczynać leczenia przeciwkrzepliwego bez rozpoznania migotania przedsionków w dwunastoodprowadzeniowym E K G. U aż osiemnastu procent pacjentów z A H R E w trakcie krótkiej obserwacji potwierdzono rozpoznanie migotania przedsionków. Zwłaszcza dotyczyło to grupy u których, pacjentów, u których A H R E trwało powyżej dwudziestu czterech godzin. Pomimo tego, że analizowana populacja z A H R E charakteryzowała się wysokim ryzykiem udaru mózgu, to częstość występowania tego złożonego punktu końcowego była i tak niższa niż w analogicznej grupie z migotaniem przedsionków. Zatem powinniśmy założyć, że samo A H R E nie zwiększa aż tak ryzyka mig-, ryzyka, mm, y, udaru mózgu, jak migotanie przedsionków. Jakie były słabe strony badania? Otóż no, oczywiście badanie nie, zostało przerwane przed planowanym okresem obserwacji, więc obserwacja nie jest pełna. Y, z-, mieliśmy też obserwowaną niższą niż spodziewana częstość, y, punktu końcowego oraz testowaliśmy jedynie jeden lek przeciwkrzepliwy. Zatem jak powinniśmy bezpiecznie leczyć naszych pacjentów przeciw-, przeciwkrzepliwie? Po pierwsze, nie zaczynajmy leczenia przeciwkrzepliwego, dopóki nie udowodnimy obecności migotania przedsionków w dwunastoodprowadzeniowym E K G. Oceniajmy naszych pacjentów w skali C H A D S dwa W A S C. Stosujmy nowe doustne antykoagulanty.
Prowadząc pacjentów, stosujmy się również do kryteriów redukcji dawek. Zwykle są one oparte na G F R-ze naszych pacjentów. W przypadku rywaroksabanu jest to jedyne kryterium, a u pozostałych pacjentów jest, mamy dodatkowo również inne kryteria, takie jak wiek, czy też dodatkowo stosowane leki. Kiedy oceniamy naszych pacjentów, stosujmy wzór Cockcrofta-Gaulta. Pamiętajmy, że badania nam sugerują, że mniej więcej cztery procent naszych pacjentów stosuje za duże dawki przepisane przez nas, natomiast aż dwanaście procent pacjentów ma nieprawidłowo zredukowaną dawkę leków przeciwkrzepliwych. Nieprawidłowy dobór takiej dawki NOAK-u skutkuje tym, że pacjenci, y, którzy mieli dawkę, mm, nieprawidłowo, y, większą niż powinni dostać, y, charakteryzują się zwiększonym ryzykiem krwawień. Natomiast pacjenci, u których nieprawidłowo dawkę zredukowaliśmy, są bardziej narażeni na wystąpienie, y, powikłań zakrzepowych. Kolejne badanie, które chcę Państwu przedstawić dotyczące migotania przedsionków, jest to badanie C O P A F, ym, które testowało hipotezę, czy kolchicyna redukuje, y, częstość występowania klinicznie istotnego migotania przedsionków u pacjentów poddawanych niekardiochirurg-, niekardiochirurgicznej operacji w zakresie klatki piersiowej. Y, do badania włączono pacjentów poddawanych, y, operacji na klatce piersiowej. Ym, Włączono tych pacjentów ponad trzy tysiące. Y, Pierwsze podanie kolchicyny następowało cztery godziny przed planowaną operacją. Następnie lek ten pod-, y, podawano pacjentom przez dziesięć dni. Całkowita obserwacja pacjentów trwała przez dwa tygodnie. Z badania oczywiście wykluczono pacjentów, u których wcześniej zdiagnozowano migotanie przedsionków, y, oraz przyjmujących leki antyarytmiczne klasy pierwszej i drugiej. Badanie było oczywiście randomizowane, podwójnie zaślepione, multiośrodkowe. Wśród tych wszystkich pacjentów, y, większość z nich została zoperowana metodą toraskopo-, torakoskopową. Dotyczyło to ponad siedemdziesięciu czterech procent chorych, a najczęściej wykonywaną operacją była lobektomia. Y, oceniano tutaj jedynie występowanie klinicznie istotnego migotania przedsionków, czyli takiego, które było związane z bólem wieńcowym, z, z niewydolnością serca, y, z objawową hipotensją albo wymagało interwencji lekarza. Y, Skuteczność kolchicyny była już wcześniej udowodniona w innych badaniach. Zmniejszała ona ryzyko incydentów sercowo-naczyniowych u pacjentów z chorobą wieńcową oraz ryzy-, redukowała ryzyko wystąpienia migotania przedsionków, ale w grupie pacjentów poddawanych operacji kardiochirurgicznej. Natomiast co się okazało w tym badaniu? U pacjentów poddawanych operacji na klatce piersiowej, ale operacji niekardiochirurgicznej, kolchicyna nie zmniejszała ryzyka wystąpienia ani migotania przedsionków, ani uszkodzenia mięśnia sercowego, natomiast w istotny sposób zwiększała ryzyko wystąpienia nieinfekcyjnej biegunki.
Pozytywny efekt stosowania kolchicyny udowodniono jedynie w, w analizie podgrup, gdzie kolchicyna zmniejszała ryzyko wystąpienia zarówno migotania przedsionków, jak i uszkodzenia mięśnia sercowego u pacjentów, którzy byli leczeni właśnie torakoskopowo. Kolchicyna zmniejszała również ryzyko wystąpienia złożonych punktów końcowych w analizie, w analizie post hoc. Co zatem wynika z badania C O P A F? Kolchicyna nie redukuje ryzyka wystąpienia istotnego klinicznie migotania przedsionków ani M I N S u pacjentów poddawanych operacji niekardiochirurgicznej. Kolchicyna zwiększa jedynie ryzyko wystąpienia niezakaźnej biegunki. W podgrupie pacjentów poddawanych operacji niekardiochirurgicznej metodą torakoskopową kolchicyna redukuje ryzyko występowania migotania przedsionków aż o czterdzieści siedem procent, a M I N S-ów o dwadzieścia procent. Słabymi stronami badania było to, że w trakcie badania monitorowano rytm per site, czyli E K G było jedynie zalecane, ale nie obowiązkowe, co prowadziło do tego, że w trzeciej dobie nawet mniej niż połowa pacjentów miała wykonane E K G. Badanie zostało również częściowo zakłócone z tym, że część pacjentów przerywała leczenie kolchicyną z powodu biegunki. Jeśli chodzi o analizę post hoc, to była ona zakłócona przez to, że grupy pacjentów poddawane analizie były niejednorodne. Kolejne badanie dotyczące migotania przedsionków to badanie ADVENT. Sprawdzano w nim, czy ablacja pulsacyjnym polem w porównaniu do metod konwencjonalnych jest równie skuteczna i bezpieczna. Do badania włączono ponad sześćset pacjentów, randomizowano ich w stosunku jeden do jeden, część była poddana ablacji pulsacyjnym polem, a część klasyczną metodą termalną. Z badania wyłączono pacjentów, u których obserwowano utrwalone albo przetrwałe migotanie przedsionków, którzy w, w poprzednim roku mieli liczne kardiowersje albo przebyli już ablację. Co się okazało w badaniu? Otóż ablacja P F A okazała się nie mniej skuteczna w porównaniu do ablacji klasycznej termalnej. Co więcej, okazało się, że nie powoduje większej ilości powikłań. Co ciekawe, w drugorzędowym punktem końcowym była obecność zwężeń w żyłach płucnych i tutaj okazało się, że ablacja P F A powoduje mniej zwężeń ocenianych w tomografii od klasycznych metod. Zatem co wynika z badania ADVENT? P F A nie jest mniej efektywna ani mniej bezpieczna od standardowych metod termicznych. P F A powoduje mniej zwężeń żył płucnych niż metody termiczne. Dodatkowo jest ona metodą szybszą, ale skutkuje większą ekspozycją na promieniowanie, zwłaszcza operatora.
Słabą stroną badania było to, że z powodu występowania niskiej częstości powikłań w obu grupach nie mieliśmy możliwości udowodnienia przewagi którejkolwiek z metod. Co się tyczy obecności zwężeń w żyłach płucnych, było to zwężenie oceniane jedyne za, jedynie za pomocą tomografii komputerowej, a nie była to istotnie kliniczna stenoza. Kolejne, ostatnie badanie dotyczące migotania przedsionków to badanie Castle H T X. Było to badanie jednoośrodkowe typu open label. Testowało ono taką hipotezę, że ablacja migotania przedsionków jest lepsza niż konwencjonalna terapia, jeśli chodzi o wpływ na śmiertelność i potrzebę wykonania przeszczepu serca albo wszczepienia lwadu u pacjentów z niewydolnością serca. Do badania włączono pacjentów, którzy mieli objawowe, napadowe albo przetrwałe migotanie przedsionków i niską frakcję wyrzutową poniżej trzydziestu pięciu procent, którzy byli rozważani jako kandydaci do przeszczepu, do przeszczepu serca albo wszczepienia lwadu. Kryterium wyłączenia z tego badania była, było, był krótki szacowany czas przeżycia pacjentów albo wysoka pozycja w liście rankingowej do przeszczepu serca. Do badania włączono stu dziewięćdziesięciu czterech chorych i zrandomizowano ich w stosunku jeden do jeden. Było to kolejne badanie przerwane ze względu na bezpieczeństwo pacjentów już rok po zakończeniu randomizacji, ze względu na wstępne wyniki. Otóż okazało się, że ablacja istotnie zmniejsza ryzyko wystąpienia złożonego punktu końcowego, na który w tym badaniu składała się, składał się zgon z jakiejkolwiek przyczyny, implantacji lwadu lub przeszczepu serca. Ablacja redukowała również w tym badaniu ryzyko wystąpienia drugorzędowych punktów końcowych, czyli całkowitej śmiertelności, konieczności implantacji lwadu, zmiany w, we frakcji wyrzutowej, zmiany w, w ładunku migotania przedsionków oraz konieczności zastosowania amiodaronu. Tylko jeden procent pacjentów, którzy byli poddani ablacji, wymagał przeszczepu serca w porównaniu do sześciu procent u pacjentów, którzy tej ablacji nie byli poddani. Natomiast ta różnica nie osiągnęła istotności statystycznej. Zatem co wynika z badania Castle H T X? Ablacja jest związana z, nis-, z niższą częstością zgonów, nagłych transplantacji serca i konieczności wszczepienia lwadu u pacjentów ze schyłkową niewydolnością serca. Efekt ten zależy głównie od redukcji liczby zgonów i konieczności implantacji lwadu. Wyniki te były istotne statystycznie, pomimo tego, że występował crossover pomiędzy grupami. Oczywiście ograniczeniem tego badania było to, że było to badanie małe, jednoośrodkowe.
Teraz chciałabym przejść do przedstawienia dwóch badań dotyczących elektroterapii. Pierwsze z nich to jest badanie Budapest C R T, w którym sprawdzano, czy oceniano skuteczność i bezpieczeństwo upgrade'u do C R T D u pacjentów z już wszczepionym urządzeniem w porównaniu do samej rozbudowy do I C D. Do tego badania włączono trzystu sześćdziesięciu chorych, zrandomizowano ich w stosunku trzy do dwa i kryterium włączenia była również, był również duży odsetek obserwowanej stymulacji prawokomorowej u tych pacjentów. Co się okazało w tym badaniu? Otóż rozbudowa do układu C R T D istotnie zmniejszała ryzyko wystąpienia złożonego pierwszorzędowego punktu końcowego, którym był łącznie zgon, hospitalizacja z powodu niewydolności serca i brak poprawy frakcji wyrzutowej. Wszczepienie, rozbudowa do C R T D w porównaniu do rozbudowy do samego I C D zmniejszała również ryzyko wystąpienia drugorzędowych punktów końcowych i pacjenci z, z C R T D mieli mniejsze ryzyko zgonu, jak i hospitalizacji z powodu niewydolności serca. Poprawie ulegała u nich również frakcja wyrzutowa i wymiary lewej komory. Zatem co wynika z badania Budapest C R T? Upgrade do C R T D u pacjentów z niewydolnością serca i ze stymulacją prawokomorową z szerokimi zespołami Q R S redukuje ryzyko wystąpienia złożonego punktu końcowego, a sama procedura jest bezpieczna. Upgrade do C R T D zwiększa również szanse na uzyskanie odwrotnego remodelingu lewej komory. Ze względu na potencjalne korzyści u pacjentów z wysokim ryzykiem stymulacji prawokomorowej nie powinniśmy odraczać zabiegu upgrade'u do C R T D. Ostatnie badanie, które chcę Państwu przedstawić, to badanie DANPACE dwa, które miało nam odpowiedzieć na pytanie, czy minimalizacja stymulacji przedsionkowej wpływa na ryzyko wystąpienia migotania przedsionków u pacjentów z dysfunkcją węzła zatokowego. Było to badanie wieloośrodkowe, randomizowane typu open label. Z badania wyłączono pacjentów, którzy mieli przetrwałe i utrwalone migotanie przedsionków. Pacjentów zrandomizowano ponad pięciuset, podzielono ich na dwie grupy. Jedna otrzymała urządzenie z trybem stymulacji D D D o częstości minimalnej czterdzieści, a druga grupa była stymulowana w trybie D D D R ze stymulacją bazową sześćdziesiąt na minutę. Co się okazało w badaniu? Otóż pacjenci, u których wszczepiono urządzenie zaprogramowane ze stymulacją D D D czterdzieści, Wcale nie byli chronieni przed występowaniem migotania przedsionków. Natomiast pomiędzy grupami zaobserwowano, że pacjenci z, ze stymulacją czterdzieści na minutę bardzo często musieli być przeprogramowani. Działo się to tak dlatego, że pacjenci stymulowani z tak niską częstością skarżyli się często na objawy uboczne pod postacią presynkopy lub omdleń. Zatem co wynika z tego badania? Zmniejszenie odsetka stymulacji przedsionkowej w dysfunkcji węzła nie zmniejsza ryzyko występowania migotania przedsionków. Stymulacja czterdzieści na minutę bez funkcji adaptacji częstotliwości do wysiłku jest związana ze zwiększonym ryzykiem omdleń i presynkopy. Słabymi stronami tego badania było to, że migotanie przedsionków w tym badaniu było definiowane tak naprawdę jako A H R E powyżej stu dziewięćdziesięciu na minutę, które trwało przynajmniej sześć minut i wymagało centralnej weryfikacji. Badanie było też badaniem typu open label, w związku z tym część danych nie mogła być zaślepiona. Kończąc, chciałabym podsumować tą całą mnogość informacji w tak skondensowanej formie. Zatem jaka jest, jaki jest take-home message z E S C? Nie rozpoczynajmy leczenia przeciwkrzepliwego bez rozpoznania migotania przedsionków w dwunastoodprowadzeniowym E K G. Kolchicyna nie redukuje ryzyka wystąpienia istotnego klinicznie migotania przedsionków ani uszkodzenia mięśnia sercowego u pacjentów poddawanych operacji niekardiochirurgicznej. P F A nie jest mniej efektywna ani mniej bezpieczna, y, od standardowych metod termicznych ablacji migotania przedsionków. Kierujmy pacjentów do ablacji migotania przedsionków, jeśli mają oni schyłkową, niewyd-, schyłkową niewydolność serca w celu redukcji częstości zgonów, konieczności nagłych transplantacji serca oraz wszczepiania L V A D u. Dążmy do rozbudowy, y, stymulatorów serca do C R T D u pacjentów z wysokim odsetkiem stymulacji prawej komory celem poprawy rokowania. Oraz stymulacja czterdzieści na minutę bez funkcji adaptacji częstotliwości do wysiłku jest związana z większym ryzykiem omdleń i presynkopy, a nie redukuje ryzyka migotania przedsionków. Dziękuję Państwu za uwagę.